Marcin Filipczak przed Galo FEN 35, witam serdecznie. Witam wszystkich. Adam Kowalski powiedział, że no, przy jego gabarytach i warunkach fizycznych, mam na myśli długość swojej szyi, yy, gilotyna nie jest opcją, która wchodzi w rachubę. Hube. Znaczy, mi nic nie wiadomo, Ja mam chodzę przed ramiona, ta ręka, ręka może tam gdzieś wejść. Widziałeś walki Adama w FEN? na pewno nie jedną i nie dwie. Spodziewasz się, że ta walka potrwa pełen po dystans? No to chyba wszystko się okaże, tak? Jak to mówią, nie ma niepokonanych, tylko są źle trafieni. Jak dobrze trafię, no to usiądzie i go dobije, tak? Lub w że no go skończy jakoś, To no, nigdy nic nie wiadomo, tak? Walka ma różne scenariusze, no, ale jestem pewny swego, dość do zwycięstwo. Czy ta walka z Marcinem Wójcikiem, Adama Kowalskiego, to jest materiał, z którego najwięcej wnieśliście? Jako team najwięcej błędów łapaliście Adama, czy, czy nie? Czy walki poprzednie też pokazywały, gdzie są jakieś luki? Znaczy no, głównie nasz, to była najdłuższa walka i najbardziej ją analizowaliśmy. No i tam właśnie zauważyliśmy najwięcej błędów, tak? Czy były jakieś specjalne przygotowania pod Adama z tej okazji? No bo jest to dla ciebie najtrudniejsze wyzwanie. To jest taka walka z serii, że e, możesz, ale nie musisz i jeżeli nie uda ci się w tym momencie wygrać, nic ci nie stanie. Natomiast wiadomo, że jesteś charakterny i rękę chcesz mieć w górze. I w, nawiązując do tego, czy były specjalne jakieś triki, myki robione pod, pod Adama. Znaczy, no wiadomo, jest niższy, tak. Będzie musiał skracać dystans, więc no to było to pilnowane najbardziej. Y, teraz już będę uważał na obalenie, tak. Z Rafałem na to nie musiałem uważać, nie spodziewałem się, że Rafał będzie przed po obalenie, tak. Czy miał 9 walk, czy 10, nigdy nie wszedł w nogi, tak. To akurat mnie zaskoczył. Tu już wiem, że po wymianach już przeciwnik może uciekać w ten parter i się tego będę spodziewał. No i było tak, przygotowywanie, no. Jest niższy, no będę chciał to wykorzystać. Swoje długie ręce, długie nogi, kolana mocne i jeszcze parę tam asortymentów. Rozmawialiśmy z Adamem Kowalskim o ewentualnym, o jego nie ewentualnym, no też musiał zrobić wagę, o robieniu uwagi, więc może też Cię o to dopytamy, jak to wyglądało w Twoim przypadku, bo tak jak tutaj słusznie kolega z innego portalu konkurencyjnego zauważył, nie zawsze dopytuje się za zawodników z waszej kategorii o te, o te sprawy. Znaczy ja jestem naturalnym półciężkiem, tak? Na, na co dzień ważę tam y, około 100 kg, y, zbijam sobie dyma, dietę, mam dobrego dietyka, y, nie robimy hydroli, sauny, wanie, i tego typu. Więc jest wszystko dobrze. Skoro tak, to jeszcze też dopytamy, bo tutaj mówimy o tych wszystkich wadach i jakichś ewentualnych gdzieś niedociągnięciach Adama Kowalskiego, ale też może zapytałbym Ciebie, bo y, Ty myślisz ten pojedynek, gdybyś tak sobie miał gdzieś tam mocno go wyobrazić, to jak byś chciał, żeby przebiegał? No, Trzymaj dystansu i go noccał, tak? Będzie, do tego będę dążył. No, jeżeli pójdzie w parter, no to wybronić, być z góry i bić, tak? Bić, żeby było, bić, żeby wygrać. Wiesz, że tutaj wielu Twoich kolegów mówi, że nawet dwa bonusy chciałaby za tę galę dostać? U ciebie też takie ambicje występują? Znaczy, no i ja walczę po to, żeby wygrać, tak? Jak się trafi, bonus, no to super. Jak nie będzie tego bonusu, no to nie się szkodzi. Walczysz, przyjeżdżasz w zasadzie przyjechałeś, jak to się mówi, do Paszczy 2, czy to, że publika będzie z, za Adamem i będzie ich zdecydowanie więcej, to dla Ciebie jest lepiej, bo są zawodnicy, którzy jednak lubią uciszać publiczność i, i potem pokazywać go gest uciszania. Natomiast jak jest u Ciebie? Czy wolałbyś jednak mieć tych kibiców za sobą w większej liczbie, tak jak będzie to w środku Adama? Ja już miałem taką jedną walkę, tak? gdzie kibice z trybu nie za bardzo mi dopingowali i wtedy udało mi się szybko wygrać i ich właśnie uciszyć. tak? Więc widzę tutaj na powtórkę. A tak zapytam Cię z ciekawości o Struda. Miałeś okazję trochę o Strud już poznać? Znaczy jestem tu wczoraj, no, się tam zwiedziłem, tak? Ale jeszcze na razie się na tym nie skupią. Skupiam się na jutrzejszym celu, na zwycięstwie. Poczekamy na tę walkę. Dziękuję bardzo. Dziękuję.